Dzień dobry popołudniową porą, środa popołudnie, nie wiem, 18? My na polu, bo będą zbierać, znaczy Paweł będzie zbierał stonkę. Laura przyszła z talerzykiem, z miseczką, bo mamy truskawki do zebrania, trochę tych malin trochę już jest, wiecie, i słońce mnie razi. Może się, nie wiem, nie mam się gdzie schować. Trochę malin pozbieramy, tak? Pokłóciłyście się?
Bo ja...
Dziewczyny się pokłóciły. Potem to rozwiążę, a teraz chyba sobie jeszcze trochę truskawek popielę, bo tak mi zarosło w tych, pokażę wam w tych.
A to mogę zerwać?
Tak, może poczekaj, pokażemy, jakie mamy malinki. Mamy tutaj pierwszą malinkę. Możesz sobie zerwać. Pokazaliśmy tutaj już następne. A tutaj takie maliny wyrosły. Zobaczcie, jakie odnogi wielkie. No ale nie będę teraz tego przesadzać, bo przecież to mi się już nie przyjmie. Tutaj ile?
Jedna malina?
Nie, idziemy dalej. Tutaj właśnie chciałam zielsko wam pokazać w truskawkach. Patrzcie. Mimo wyłożonej folii wyrasta zielsko, tak jak na przykład tutaj mam truskaweczki, w tych, wiecie, w tych otworach. O, jak są otwory i truskawki rosną, to o, jakaś trawa, jakieś właśnie zielsko i to muszę sobie właśnie powyrywać. Może sobie to teraz, nie wiem, zobaczę. A kto to idzie pomóc mi pielić? Kto przyszedł pomóc? Przyszedłeś pomóc pielić, tak? No, już się napieliłam. Teraz myślałam, że na kolana, bo tak potrafi wejść na kolana i się pieścić. Kić, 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 kić. No tu siedzi drugi jeden i drugi. Pomagają. Dobra, słuchajcie, popieliłam sobie te truskawki. Teraz, chociaż nie jest wstyd pokazać, popielone tutaj truskaweczki. Teraz mogą sobie dojrzewać, chociaż przed chwilą rozmawiałam z koleżanką i ona powiedziała mi, że truskawki chyba lubią raczej cień, że lubią rosnąć w trawie. Ja mówię, kurczę, to ja po co ja to pielę? Teraz nie wiem. Muszę poczytać o tym. Dobra, idziemy na pole zobaczyć, co robią. O, kwiatuszki sobie rosną. A tutaj dwie kierowniczki. Jedna kierowniczka i druga. Cześć, Laura.
Nie mów, nie pytaj się, czemu tutaj mam tak.
Nic nie będą pytać, widzowie. Nie pyta. Ach, pierścionek. A tu Paweł z Amelką zbierają stonkę. Więc my na stonkę nie pryskamy, bo chcemy, żeby te ziemniaki były dosyć takie, wiecie, eko. Zdrowsze trochę. Nie pryskamy, Paweł chodzi, zbiera stonkę codziennie praktycznie. Codziennie zbiera. Musiałam sobie od Laury gumkę wziąć, bo wyszłam tutaj na pole, a się nie myślałam, że będę coś pielić. Poszłam zobaczyć, mówię, nie, już jak jestem, to już zrobię to. Nie miałam gumki do włosów. Chyba mi tu nic nie było widać. Nie miałam gumki do włosów, <laughs> od Laury pożyczyłam. No w zeszłym roku też tych kartofli nie pieliliśmy, Boże, nie pryskaliśmy. Całą zimę się przechowały, nie były za duże, ale były bardzo dobre i bez oprysków. Aż się rozmazałam, słuchajcie. I w tym roku Paweł mówi, że też nie będzie chyba raczej pryskał. Miał pryskać, stwierdził, że chyba raczej nie. Zobaczymy. Na razie jeszcze ma cierpliwość i chodzi i zbiera tą stonkę. Ja na tym słońcu pieliłam, to wiecie, trochę taka jestem niewyraźna, więc może nie wyglądam YouTube'owo, ale takie życie. Boże, co mi tutaj wisi tak? No mam nadzieję, że tu mi nic nie było widać. Takie życie wiejskie. Idziemy, zobaczymy, ile do tej pory zebrali tych stonek. No. I od jutra zapowiadają upały, więc kto się cieszy z upałów? Kto się cieszy? W ogóle to ten vlog już dzisiaj nagrywałam vloga, jak wiecie, kończyłam. Teraz nagrywałam po południu, tak stwierdziłam, a coś nagram wam z pola krótkiego do kawki. Tak na spontanie, bo nie planowałam tego. Ale co ja chciałam powiedzieć w ogóle? A dlatego jestem w tej samej bluzce co ostatnio, <laughs> bo to jest ten sam dzień. Idę, zobaczymy co ten... Ale coś miałam powiedzieć i zapomniałam. Dobra, idziemy. Tak się kończy moje pielenie. Z kotem na ręku. Tak? Puszek. Przyszedłeś? Mruczy. O, i tyle z pielenia, słuchajcie. O, się łasi. Będziemy się pieścić. Łapy mu zwisają. Nie wiem, czy cokolwiek widzicie. Tu okno. No, bo słońce mi razi. No i zobaczcie go, no. <laughs> Żeby nie było, jeszcze siedzi Sonia. Sonia? Tak, też na pieszczochy przyszłaś? O, puszek na rękach. Idziesz już? No to leć. I to jest taka robota z towarzystwem.
Nie chodź mi po tym, Sonia. Przyszłam wypielić teraz trochę tutaj sałaty, bo już ładnie, ładnie mi zaczęła wyrastać. Widzicie? Nie chodź po tym, nie chodź po tym. Siad. Sonia, ogarnij się. Ale właśnie, o, wszystko tutaj zarasta, ale ładnie rośnie ta sałata. No i trochę muszę to, wiecie, powyrywać. Chociaż troszeczkę. Tydzień minął i już mam z powrotem to samo, co miałam tydzień temu, słuchajcie. Czyli tak wychodzi raz w tygodniu pielenie. A kartofle, zobaczcie, jak ładnie. Paweł już pozbierał tą stonkę i zaraz będzie chyba redlił jeszcze. Powiedział, że będzie jeszcze redlił. No, ładne krzaczki są. Takie, nie wiem, czy tak zobaczycie, bo tutaj cień znowu, tutaj słońce. No, tu już powyrywałam trochę, popieliłam. Idę. Idę dalej. Idzie, idzie, idzie. Idzie. Chodź, chodź, chodź. Nie wiem, czy widzicie. Chodź. Puszku. Widzicie? Coś rudego idzie. Chodź, Puszek, chodź. No chodź. Kić, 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 kić. No chodź. Chodź, bo czekam. No gdzie ty? O, widzicie głowę? <laughs> Chodź, Puszek. No chodź. O, drugi przyszedł. <gasps> Kłębuszek przyszedł. Tam, kłębuńku. Sonia, zostaw kota. Sonia! Przyszedłeś na pieszczochy. Następny. To jest towarzystwo. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? <laughs> Puszek. Aj, rudzielce, rudzielce. Zostaw! Sonia. Prawda, że się ładnie prezentuje na słoneczku? Puszek? A nie, to kłębuszek. O, rany. Nie wiem, czy zobaczycie. Troszeczkę tych sonek jest. Jeszcze w jednej butelce było, ale już ten Paweł wyniósł, więc trochę... Oj, ostrość. O. Jezu, się tłuką. No więc trochę było, codziennie zbieramy. Aj, coś ostrość nie łapie. Co jest? O, teraz jest dobrze. <laughs> Towarzystwo. Ziemniaczki się tak prezentują.
Chodźcie, idziemy. Chodź, Puszek. Tutaj już kwitną białe kwiatki na ziemniakach. Tych, co zbieraliśmy w zeszłym roku. Po tej stronie były posadzone. No i tak zebraliśmy, że one... Znaczy zbieraliśmy, tylko że no źle były wykopane, czy co, nie wiem. Nie do końca zebraliśmy i wszystkie to, całe to pole znowu wyrosło ziemniaków. I mało tego, one całą zimę były, te ziemniaki, przecież w ziemi. Poczekajcie, tutaj muszę wejść. Te ziemniaki były całą zimę w ziemi. Chcę wyrwać i wam pokazać. Widzicie, tu wykopałam na właśnie kawałek i patrzcie, stary kartofel, który się przetrzymał całą zimę tutaj w ziemi i małe, młode. Tylko wiecie, ja to wyrwałam, bo nie mam łopatki, to tak wyrwałam. Pewnie jest tam więcej tego, tych.
Pokaż tam ziemniaki.
Jest taki ziemniaczek. I niektóre są większe, mniejsze.
Jeden.
Muszę przyjść w ogóle wykopać sobie do obiadu parę. Ręką to trudno, słuchajcie, bo nie wzięłam szpadelka. Ale o, widzicie, tu już mam, o. Tutaj kawałek wyrwałam. Zobaczcie, młode ziemniaczki z tych, co w zeszłym roku leżały w ziemi. Porzucały samolot. O, nie wiem, czy było widać. Rzucają sobie samolot i...
Mama, nagraj to!
Co ci nagrać? Narzucaj. O, zaraz nagram. I no, Paweł będzie redlił ziemniaki. Pomogłam tutaj mu podłączyć. Oj, wiem, nie wyglądam, już mówiłam to. I tak. Sonia widzi rowerzystów i robi porządek.
Sonia, ty pogoniłaś kota? Kto to złamał? Kto jest winny tej zabawy? Kupimy nowy samolot. A w szklarni sobie też już podlałam.
I się żegnamy.
Zobaczcie, tutaj trochę rzodkiewki posadziłam w niedzielę, to tak jak wam mówiłam, chyba na poprzednim vlogu? Chyba tak. Tak mi wyrasta. Trochę za gęsto, wiem, ale to już tak, wiecie, sypałam na oko. Ładnie wszystko rośnie, nowe już kwiatki.
A ogórki.
Zaraz pokażę. Już jest bardzo dużo, widzicie, pomidorków. Tam jest jeden taki duży. Tutaj ładnie wszystko rośnie, jestem zadowolona.
Ogórki już wyrosły.
Są ogórki, pokaż twoje ogóreczki.
Dwa ogórki.
O, tu jest jeden ogóreczek. Tutaj już drugi. Opadają, nie chcą coś tak się podwiązywać. Te ładnie też rosną. Patrz, tutaj jaki ogórek jest, zobacz. Patrz, widzisz? Zobaczcie, jakiego ogórasa mamy. Szklarniowy, ten długi. Tamte to chyba są też długie, bo tutaj chyba długie sadziłam. Więc ładnie wszystko rośnie. Te koktajlowe też ładnie.
I się żegnamy.
Tu jeszcze zobaczymy, bo tutaj mi coś trochę opadło.
A co tam posadziłaś?
Też ogórki, no są takie małe. Tylko one tak się jakoś tam ulokowały. Dobra, niech sobie tam to rośnie.
I się żegnamy.
Tak. A tutaj koperek jeszcze posadziłam. A tutaj cynamonem wysypałam, bo wiecie co? Pełno mrówek było. Całe było
A posadzisz melony.
melony.
No.
Mogę posadzić.
Jest.
Dobra, kochani, przyszliśmy tutaj już.
A pokażę mojego też konika.
No pokaż konika swojego.
Takiego.
Takiego Laura.
Znalazłam w walizce.
Walizce w pokoju znalazła, tak. Taki jest bałagan, że Laura sama nie wie, co w pokoju ma, ale znalazła swojego.
No tutaj gumeczka i warkoczyk zrobił.
Ja go kiedyś chyba na ciuchach kupiłam. W tym second handzie. Tak mi się wydaje. Albo nie, na takim targu, bazarku staroci chyba. Na Olimpijce w Warszawie. Chyba, już nie pamiętam.
Pamiętasz tą cenę?
<coughs> Jest nawet cena na łapce 15 zł.
I my przyszłyśmy się już pożegnać z wami, idziemy się ogarnąć, bo już tak.
I jest tutaj serduszko z oku.
Trochę się narobiłam w tym polu, trochę popieliłam, trochę tam widzieliście tych truskawek, trochę tych ogórków popieliłam, więc troszeczkę porobiłam.
I z drugim?
Ale tak zaczynają już komary gryźć, że tak, że po prostu wiecie, ja potem mam taką skórę i Laura zresztą też wszyscy, że potem się odrapiemy cały czas, całą noc Laura się będzie drapać i w ogóle wiecie.
Mnie tutaj ciało ugryźli, zabiłam.
Potem tylko ślady zostają takie brzydkie. No dobra, dziękujemy wam za dzisiaj taki odcinek
Samolotowy.
<laughs> polny popołudniowy. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w następnym vlogu.